Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Titan Questa. Znajdujemy się w ogrodach Babilonu, czyli w trzecim akcie Titan Questa, ponieważ w poprzednim odcinku właśnie zaczęliśmy ogrody Babilonu, czyli trzeci akt Titan Questa. Skończyliśmy z Egiptem, jesteśmy w Oriencie. No i dzisiaj po prostu musimy wyruszyć do świątyni Marduka, ponieważ tam prawdopodobnie znajduje się sierp Kronosa, a czy jest tam na pewno, ale czy będzie jak przyjdziemy, to nie wiadomo. Ale musimy ten sierp Kronosa ocalić przed trzecim Telkinem, także naprawdę ścigamy się z czasem, żeby być tam jak najszybciej, więc bez przedłużania lecimy dalej mordować nasze Mirmidony. I tak, dzisiejszy odcinek nagrywam od razu po wczorajszym, po poprzednim, bo nie wiem, czy będzie wczoraj wrzucony, ale po poprzednim, ponieważ teraz zależy mi jednak, żeby zrobić ten zapas. Po prostu tak wypadło, także jak coś, do jakichś komentarzy dostosuję się trochę później, ale ten system jakby działał, więc na spokojnie. Myślę, że zrozumiałe. Więc tak, bez przedłużania, zbędnego gadania, o mój Boże. Mamy maga, chociaż... A, to jest mag tylko, bohater, myślałem, że to jest jakiś wojak. No, to byłoby już trudniejsze. No właśnie. Z dystansu, prawda? Wzięliśmy gościa i tyle. Więc tak. Bardzo dużo itemków pozmieniałem, więc jeszcze nie do końca, czy to był dobry wybór, bo zmieniłem nagolenniki i hełm i mi to troszeczkę obniżyło obrażenia na sekundę, jednocześnie podwyższając znacznie średnie obrażenia, także no. Ale wydaje mi się, że decyzja była jak najbardziej spoko i raczej aż tak nie będę się stresował tak dalej tym wszystkim. Także dzisiaj będzie świątynia Marduka i mój Boże, dużo znaczników bitewnych jest w tym miejscu. Jakby fajnie, bo w poprzednim odcinku były dwa pod rząd. Tutaj już mam kolejny, trzeci w tej samej lokacji, także fajnie nam się tutaj wylosowało. Więc fajnie. Lecimy w takim razie. Mordować ich Tiany, które no, kojarzymy oczywiście, że z Grecji, ale tutaj również się pojawiał. I będzie ich dosyć dużo nawet. Wydaje mi się, że jakiś tam swój wkład mają w ten akt. Ale uwierzcie mi, że naprawdę zróżnicowanie tego aktu jest bardzo duże i naprawdę jest ciekawie. Dlatego właśnie mówiłem w poprzednim odcinku, że ten akt jest moim ulubionym, no bo naprawdę tu się dzieje bardzo dużo.
No i przy okazji jakby samo tempo już rozgrywki Titan Questa jest na znacznie wyższym poziomie. To nie jest początek Titan Questa, gdy dopiero zdobywamy te bazowe, podstawowe skille i formujemy, kształtujemy swoją postać. Tutaj już raczej swoją postać ukształtowaliśmy i raczej po prostu staramy się rozwijać i ulepszać, więc to jest już inaczej, inne podejście. Tak samo jak w Egipcie, tylko tutaj jeszcze bardziej. Okej, Świątynia Marduka, czyli pierwszy dungeon w Oriencie. Co ja mogę o tym miejscu powiedzieć? Nie przepadam tutaj za tym miejscem, mimo że uwielbiam Orient, to tego miejsca nie lubię. Jakoś tak, nie wiem, nie przemawia do mnie motyw tego miejsca. Ale trudno. Może przez te szlamy, bo one strasznie spowalniają i nie są przyjemne, bo mają dużą defensywę. Ale życie i tak radzimy sobie, prawda? Nie mam pojęcia, jak rozwiążę problem z odpornościami na zimno. Czy będzie aż taka tragedia? Wydaje mi się, że nie. Tylko na jednego bossa, bo jakby będzie dwóch bossów takich typowo lodowych. Mi się wydaje, że tylko z jednym będzie problem. Ale nic więcej nie powiem, no bo to będzie spoiler. Duży. Do questa nawet jednego. Ale zobaczymy, jak to będzie. Dobra. Lecimy w takim razie. Mordować szlamy, które kojarzymy z Egiptu, ale teraz są troszeczkę innego koloru, więc okej, ale spokojnie, tutaj będzie dużo innych nowych przeciwników. Więc tak, pojawią się takie fajne demony, które są bardzo klimatyczne dla tego aktu i są takie urocze. Więc tego. Dlaczego urocze? No bo usłyszycie je po prostu, że wydają słodkie dźwięki. Więcej też szczuroczłeków. Pozdrawiam serdecznie. O, jak dużo życia miał gościu. Aż mnie to zdziwiło. Ochrona misiorek. Odporność na ogień. No nie, sorry, jakby mam 70, prawie 80 odporności na ogień. Więc szanujmy się, nie trzeba mi tyle. Trudno. Dobra. Wydaje mi się po prostu, że troszeczkę poświęcę jednak obrażenia dla odporności, gdy będziemy po prostu w pobliżu jakiegoś bossa, który będzie po prostu nam sprawiał problemy, mógłby sprawiać problemy właśnie z tym zimnem, ale nie ma tragedii. Opsa, o ty gościu żyjesz. To moja kula jakaś taka spokojna się zrobiła bardzo. Trzeba chyba pójść w pożogę.
No, trzeba pójść w górę, ewidentnie. Tak, bardzo. Jezus Maria. A, bo tutaj był ściana, myślałem, że nie zauważyłem. Ogólnie widzę, że troszeczkę może nie aż źle, ale mogłem pójść lepiej w ziemię, bo bardzo się zatrzymałem, co nie jest mega mądre. Nie bierzcie przykładu z tego drzewka, bardziej z tego. Tu jest już lepiej. Ale też mogłoby być lepiej. Ale tutaj tak trochę gorzej mi poszło, to drzewko. Trudno. Jest jeszcze spokojnie dużo rozgrywki, żeby poprawić to drzewko. Więc nie ma problemu. Jakby wydaje mi się, że ten motyw tej poprawy tego drzewka ogarnąłem tak idealnie, jakby wyczułem po prostu na postaciach w trakcie tego let's playa. I właśnie dobrze mi to, dobrze wybalansowałem postać sobie i dobrze dopracowałem drzewko umiejętności na live'ie, na postaci na live'ie.
You can't carry any more.
Już nie mogę? Fajnie, dziękuję. Dobra, wiszące ogrody. Nie będę się wracał do Egiptu, bo to będzie zgrzyt klimatyczny, że tak powiem. <laughs> Więc tak.
Yes?
Ogólnie ta labiryntowa tarcza... Wydaje mi się, że tarcza będzie możliwością zmiany na coś z odpornością na chłód. Ewidentnie tak, pójdę... Ewidentnie to będzie po prostu tarcza. I też może pancerz tłoja. Ale coś z tego po prostu będę musiał zmienić, żeby mieć więcej odporności na zimno. O, buzdygan z ostrzami. No mój Boże, on jest świetnym itemkiem. Bardzo świetnym. Szybko mi drobno buzdygan z ostrzami, że tak powiem. W zasadzie on jest nawet taki buzdygan z dobrymi ulepszeniami, taki zielony buzdygan z ostrzami, jest na spokojnie do końca Orientu. A akt jest bardzo długi. Także ciekawie się dropnęło. Dobra. Nie, świetność zbroi, nie. Frygijskie zwrócone tarcze. Sekunda, znaczy siły. No jakąś frygijską tarczę zieloną bym sobie przytulił. To ewidentnie. Ja ten buzdygan sobie zostawię chyba nawet. Wydaje mi się, że tak. Nie wiem. Nie chcę go przypadkiem sprzedać, więc wezmę go sobie tutaj po prostu zasłonię tym.
I postaram się nie segregować tego okienka. I sobie go po prostu kiedyś tam później wzmocnię, ale na spokojnie, bo aż tak duży poziom do przodu to nie będzie. O, hartowana. O, ho, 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 ho. Myślałem, że hartowana jest na zimno. Szkoda. Ale okej, obrażeń kłute 26. Dobra, mogło być lepiej. Czy nawet powiem, że powinno. Dobra. W ogóle czasem po prostu kiedyś miałem takie rozkminy, jak tak mega desperacyjnie poszukiwałem fioletowych itemków, że szary wydawał mi się fioletowy. <laughs> Mimo że on jest zardzewiały topór, zardzewiały, po prostu wiadomo, że to jest szajc, to myślałem, nie, to jest fioletowy, czy nie? A to było dawno. Jak miałem mało itemków fioletowych, teraz po prostu ich dropi mi się na lepszych, silnych postaciach, czy nie. Częściej, prawda, się składuje w karawanach, no bo tego jest dużo. Dobra, hartowana teraz zwykła i obrażenie kute. Okej. Hartowane jest obrażenie kute. Myślałem, że to jest na zimno zawsze. Bo hartuje się coś na zimno. Tak mi się wydaje. Ale okej. Ale gnojki uciekają. Nie ma ucieczek przede mną. Dobra. Elo? W ogóle to jest cały czas poziom drugi. Wow. Lecimy, lecimy, lecimy. Są duszki, demony. One są urocze, bo wydają słodkie dźwięki. Uff, ale mi klatkarz spadł. Ojoj. Ojoj. Coś mi duszki strasznie przycięły Titan Questa. Okej, już jest lepiej. Słodkie istotki, nieprawdaż? Bardzo klimatyczne są na ten akt. Ach, lubię dawać dużo tarczy, widzę. <laughs> Takie, no weź sobie. A ja mówię, nie, ja poczekam sobie na coś z odpornością na zimno. A oni nie, mówią, o, weź teraz. A ja mówię, nie, nie wezmę. I co? I nie ma szans. Słucham się siebie samego. Dobra. Trochę duchów. Na spokojnie one-shotujemy je. Bo czemu nie? Każdy wie, że duży młotek jest idealny na duchy. Przecież. Dobra. Lecimy w takim razie. Troszeczkę na ochronkę. No i poziom trzeci świątyni Marduka. Hej! Z pająkami. Ten poziom z pająkami. <laughs> Tak w skrócie. O mój Boże, nice. Dobra, lecimy. Pojawią się jeszcze dżiny tutaj. Taka ciekawostka. Dżinów nie lubię totalnie. Są nieprzyjemni w walce.
Ale co zrobisz? Są dosyć rzadkie jednak takie dżiny, jakby nie spotykamy dżinów po prostu samych w lokacji, raczej towarzyszą po prostu innym przeciwnikom. Na szczęście, bo to nie byłoby nic fajnego. Ale tak, jakby na spokojnie sobie poradziłem, prawda, z takimi dżinami. Nawet tymi silniejszymi, czy nawet bohaterami dżinów, bo wiadomo, że możemy spotkać jakiegoś bohatera każdego przeciwnika w grze. Oprócz bossów, wiadomo. Dobra, tu byłem. Trochę beka. Okej. Tutaj nie byłem. Dzień dobry. Duszki są. Słodkie istotki. No, lubię zadawać dużo obrażeń od ognia. Duszki ognia czy magmy. Magmy są większe ogólnie. Taka różnica. Uroczy stworzonka. O, są dżiny. Dzień dobry, dżiny. No właśnie nie są przez ten szkwał, ewidentnie. I też również korpulentne dżiny, czyli takie silniejsze, mają również pocisk taki. Nie mam pojęcia, jak ten pocisk się nazywa, ale jest dosyć popularny wśród przeciwników. Ten pocisk używał Megalezjos w Grecji, ten taki fioletowa kula. On jest mega popularny u przeciwników w Titan Questie. No i ten cios jest wkurzający. Bardzo. Pamiętam, biłem się z jakimś bossem na innej postaci i po prostu za każdym razem po prostu musiałem ten cios unikać, bo tą kulę było mega irytujące. Nie wiem, czy tutaj powinien się wrócić, ale powinienem, ale dobra, nie wiem. Ciul. Tam będzie pewnie tylko parę szczurów albo parę szlamów i tyle. Hopsa. 30 poziom w ogóle nasi przeciwnicy już mają. My też niedługo będziemy mieć 30, także nie będziemy w tyle, absolutnie. Na zwykłym poziomie trudności raczej nie ma takiego dysonansu między poziomami naszymi a przeciwników. To bardziej jest już widoczne u przeciwników czy u bossach na wyższym poziomie trudności. Na razie tego problemu totalnie tutaj nie ma. Okej, to wojskowy, dziękuję ślicznie. Dobra. No i w zasadzie to parę szlamów tam tylko było, więc jakby... O, tam pewnie niebieski tym się dropnie czy coś. Nie no, dobra. Trudno. Okej, zbliżamy się do naszego pierwszego bossa w W Oriencie. I właśnie dzisiaj również go załatwimy. Mam zwój mocy tajemnej. Nice, fajnie, fajnie, fajnie. Co o tym właśnie mogę powiedzieć? Pozbędzie się po prostu pułapek, żeby było wygodniej. No i tak, jeśli chodzi o bossa, jest to Chimera. Co o tym właśnie mogę powiedzieć? Uważanie po prostu na płomień ten przedni. Czy po prostu musimy się obkręcać wokół niego. I tyle. Również koziorożec ma atak taki boczny, bardziej obszarowy. I tak, po prostu polecam mimo wszystko dojść od tych pułapek. No i bez problemu. Ale totalnie po prostu moja odporność na ogień nic mi nie zrobiła. Nic on mi dzięki temu nie zrobi. Przy okazji jeszcze tarczę zarzuciłem gorąca, więc jakby spoko. Po prostu uważać na cios koziorożca. Ten taki ryk, który uwidacznia się po prostu tymi błyskawicami, bo to po prostu nas trochę spowalnia i otumania. A tak to spoko. Bez niebieskiego itemka dzisiaj na odcinku. O nie! Jak do tego doszło, nie wiem. Jak to mawiał cytat. Okej, panie i panowie, w tym miejscu powinien się znaleźć sierp Kronosa. Czy on będzie, czy nie będzie. Uwaga, uwaga. Nie <gasps> ma! Ale jest Fejan. Pamiętacie ją? Powinniście pamiętać.
I have failed. All my life I trained so that I might one day kill a monster like this Telkine. But when the time came, I was not. You must check the Telkine.
No i właśnie dowiedzieliśmy się, że Fejan zawiodła.
It's our last hope.
Walczyła z Telkinem, ale Telkin był za silny i zabrał sierp Kronosa, także większość, totalnie większość Egiptu będzie po prostu poszukiwanie i Telkina i w zasadzie pościg za nim z sierpem Kronosa. On po prostu będzie łaził przez Chiny, przez Orient, a my po prostu będziemy go ścigać. Ale to będzie długa wyprawa za Telkinem, a potem się dowiemy po prostu, po co mu ten sierp. Ale teraz wiemy tylko, że ma ten sierp i jest silny z sierpem. No a my właśnie znaleźliśmy się na przedmieściach Babilonu, czyli bardzo ciekawej lokacji. Jest, wydaje się biedna, ale ja ją lubię za klimacik, taki bardzo inny po tym Babilonie.
A wise man would prepare himself well for the road ahead.
Więc tak. Opchnijmy itemki, które nam się nie przydadzą.
Lucky for you, I have goods to sell to the wise.
Zręczność po prostu ogień. No nie, Boże, po co mi? Nie, proszę, mrożenie kute, to też nie. Dobra. To też nie, to siłę to nie. Zresztą ogień też nie. Dobra. I widzicie tutaj nawet nie ma tego bólu z z ostrzami totalnie, jakby on mi dropnął na jakimś farcie. No tak się zdarza. Oczywiście, że tak, dobra. Spowolnienie naszej zbroi, nic. Energia, obrażenie kute, odporność na zimno. Wow, wreszcie! Czy mi trochę jak bardzo mi spadnie? 4, 2, 3, 4, 4, 7. No tutaj mi trochę spadło.
I jeszcze bardziej mi wrażenie sekundy spadły. A idź. Pomyślę, czy bardzo mogę to wzmocnić jakimś relikwią, amuletem, a tu nie ma karawany, trochę słabo.
Travels. I did see in the ancient.
To musimy się wrócić do Egiptu i tak. Quest główny jest poszukiwanie sierpa Kronosa. Że po prostu takim tu był. W ogóle jak widzieliście, tutaj jest wszystko rozwalone, więc Telkin tędy wyszedł dalej. Więc tak. A my w takim razie ruszamy z Orientu do Egiptu, do Teb. Cofamy się. Niestety, myślałem, że w przedmieście Babilonu jest karawana, wydawało mi się, że jest. Jeszcze się upewnię. Bo aż jestem w szoku. Ale to później. Więc na razie po prostu spróbuję jakoś uratować. Co? Jak? Gościu? Przez ścianę? Przelazłeś ewidentnie. Taka stypa.
Do you need to stow something?
Dobra. Ogień Prometeusza jest bardzo kozak, a mam jeszcze piorun Zeusa. Potem się pojawia dylemat, co jest silniejsze. Albo po prostu wyciągnę z tego. Trochę mi to będzie kosztować, ale ciul. Przeżyję, przeżyję. Dobra. Grosz jodowy, kolejny, bardzo dobrze. Linescha. Nie, to jest Guanyu. Linescha to jest coś innego. A. Jestem wdzięku Guanyu. Dobra, mamy po prostu esencję już z Orientu. Także tak, dużo tutaj już dropnęło. Więc w zasadzie te Amun-Ra, Ankizyty i tak dalej, te amulety, relikwie już nam się mniej będą przydawać. No po prostu będzie ciężej je złożyć znacznie bardziej w Oriencie, bo będą miało znacznie rzadszy drop. Kontratak kuty, nie, to jest słabe. Proszę, kut, proszę na ogień. Nie, ja chcę tutaj sobie wzmocnić tarczę. O, proszę. Modyfikacji nie. Zbroja, broń, tarcza. Nie, pancerz nóg. Broń, broń, zbroja, pierścień, pierścień, wyłącznie łuk, zbroja, broń, broń, zbroja, tarcza. Nie, to mam wzmocnione i to jest też słabe. Pierścień, zbroja, pierścień. No dobra, tu nie ma nic włączonego. Cholera, trochę mi szkoda do tarczy, bo no nie wiem. Zostawię sobie tą tarczę po prostu tutaj jak na razie. Ale i tak jestem tutaj po to, żeby po prostu wzmocnić sobie ten bóz z ostrzami.
Bye.
I need all the regions, or I can't help you.
Ile to będzie kosztować? Well, no tak.
Right.
Wow, z 200 mam i tak z piąchy.
Nie wiem, jak bardzo jestem teraz silniejszy, bo ciężko mi porównać, ale szału nie ma <laughs> z porównaniem. Chociaż wydaje mi się, że szybkość ataku mi wzrosła. Minimalnie, ale dobra. Okej, spoko. Ale wow, już 200 damage'a nawet na gołe pięści, to jest mega śmieszne. Dobra. Więc na razie z tą tarczą nic nie zrobię, trochę mi szkoda, ale tak.
I could store goods for you. Your goods are safe with us.
Dobra. No to się wracam w takim razie do przedmieścia Babilonu ponownie. Tędy? I ten sęp musiał ewidentnie się przez ścianę tepnąć. Trochę beka z typa. I tutaj na pewno nie ma karawany? Byłem pewien, że gdzieś tutaj jest karawana. O kurczę. Dobra. Tak czy jak też będzie na tyle w tym materiale Titan Questa. W następnym odcinku po prostu wyruszymy przez przedmieście Babilonu, no i pomożemy po prostu biednym farmerom, rolnikom uporać się z ich tienami. No i przy okazji wyruszymy w kierunku szlaku jedwabnego w poszukiwaniu Telkina z sierpem Kronosa. Także trzeci akt pełną gębą. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.